Witajcie! Kolejna część Zagrajmy w Diablo dwa, a ja jestem zadowolony i uśmiechnięty. Dlaczego? Dlatego, że właśnie wróciłem z toalety, jest mi o niebo lżej. A tak a propos nieba, patrzę sobie przez okno i robi się ciemno. Bardzo dobrze, bo tylko i wyłącznie jak jest ciemno, to w tym Diablo jak się gra, cokolwiek widać. Tak to jest naprawdę problem. Chodź, Kayla, idziemy tędy. Dołem sobie pójdziemy. Halo? O, proszę, są ptaszki. Ptaszki. Ładne mi ptaszki. Dać! Daj. Dobra, nie jest źle. Krótki. Już ci, Kayla, pomagam. Ostatnio za dużo eliksirów pijesz. Jestem bardzo zaniepokojony tym faktem. Bo co za dużo, to niezdrowo. Kiwam tu właśnie palcem. Dobra. Gdzie my to w ogóle jesteśmy? W salach nieszczęścia. No właśnie. To sobie jeszcze tędy nie szliśmy. Czy tu coś jest? Nic tu nie ma. Okej, idziemy na dół. Mm, tu jest pusto, tu jest pusto. A tu są panie. Panie, które potrafią latać. I chyba właśnie doszliśmy do pana Nithlaka. O czym informuje nas malutka ikonka, nad którą jest napisane zadania. Trzymaj się, Kayla, trzymaj! Dać, dać! Jak tam Kayla ze zdrówkiem? Dobra, wszystko ok. Super mikstura leczenia. Super, ale my jej nie potrzebujemy. Chciałem sobie teraz iść. Tędy sobie pójdziemy. Tędy, Kayla. Dać, dać! Dać. Daj. Dobra. Kurczę, mam trochę tremy przed tym przeciwnikiem. <coughs> Nithlakiem, sorry. Kurczę, już Kayla idę. Już idę, już idę. Wybacz, ale piłem sobie magnesik. Czekaj, masz tu, napij się.
Dziękuję.
Dobrze ci to zrobi, proszę uprzejmie. <clears throat> Ale mam chrypę. Coś mi bierze chrypa. <clears throat> Co mi tam pisze? Zabij Nithlaka. Pewnie, że go zabiję. Okej. <clears throat> Idziemy dalej. Stay. O, pięknie. Również pięknie, również pięknie. Oby tak dalej, oby tak dalej. A pierdziu, ile ich tu jest. Ładuj, ładuj! <clears throat> Ja nie mam, ale mam chrypę, nic nie mogę mówić. Zostaw Kale. W spokoju. Ale tu krwi. Czyżbym słyszał Nithlaka?
Nie mówcie mi, że on tych dziadów wskrzesza. Tak w nieskończoność będziemy sobie doświadczenie. Aha, eksplodujący panowie. Dobra, atak!
Dotrzymam mojej części umowy z Baalem.
Część umowy z balem, tak? Mam nadzieję, że opiewało to, że zginiesz. O! Ja pierdziu, ile ich jest. Dobra, takim sposobem... O, pierścioneczek. Poczekaj na chwilę, Kale. Sprawdźmy sobie, co to jest. Plus sześć do maksymalnej wytrzymałości. Nic ciekawego. Nic, co by nas mogło zainteresować. Dobra, Kale. Atak! You under attack. Jest, dostał. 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 O kurczę, jak on wytrzymał. Ja pierdziu, to on ich wskrzesza. Spoko, Kayla. Zaraz mu damy radę dziadowi. Nie wiem, dlaczego on mi kuku robi. Bardzo nieładnie z jego strony. Zdychaj! Yeah!
Nihlathak, co cię do tego doprowadziło?
Jak zwykle żadnych przedmiotów nie ma. O, proszę, Venomus się pojawił na Skype'ie. Czy możesz się to uspokoić na chwilę? Czy nie? Czy już mi tak będzie cały czas robiło? Dobra, wybaczcie na chwilę, ja to zatrzymam i zrobię porządek z tym panem Venomusem. O nie, znikło, okej. Dobra, mm, idziemy dalej. A więc tak, Nihlathak został pokonany, a my co mamy zrobić? Porozmawiaj z Anią, zanim wyruszysz lodowym traktem i wejdziesz na szczyt góry Arreat. Okej, a skąd wiecie, że tam wejdę? Skąd wiecie, że tam ruszę? Zdychaj! Jestem na drodze, dziadu. Okej, ale została jeszcze jedna odnoga, w którą na pewno sobie pójdziemy, zanim stąd wyjdziemy. Bu, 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 ponieważ jak wszystko, to wszystko. Chodź, Kayla, jeszcze tutaj sobie zobaczymy, może coś fajnego znajdziemy. Na pewno całą masę przeciwników. Dać! O, zza winkla go załatwię. Zdychaj, mówię, zdychaj, zdychaj! Jeszcze jakiś, jeszcze jakiś. A pierdziu, ale ich to jest.
O, coś fajnego wypadło. Mniejszy talizman. No, nie wiem, czy takiego fajnego. Claymore dobrej jakości. Hmm, hmm, hmm. Yy, a co to za...
Jestem przeciążony.
Jesteś przeciążony. Ja nie, to musimy zobaczyć. Zobaczcie, na razie was wyrzucę. Bo muszę tu sprawdzić tarczę, bo tarczy potrzebuję jak... No po prostu potrzebuję. Nie ma miejsca na klejnot, więc do widzenia. Pierścioneczek, rubin, czaszka bez skazy, piążki i mniejszy talizman, który sobie od razu zidentyfikujemy. <clears throat> Dodaję do obrażeń tam troszkę. A dobra, będziemy go nosić, bo i tak tam mamy jedno miejsce. Malutkie, bo malutkie, ale jest. Dobra. <laughs> Idziemy dalej w takim razie. Tam sobie będziemy wracać. Nie, tą nogą już nie będziemy wracać, ponieważ się będziemy teleportować do miasta, żeby porozmawiać z panią Anią z Zielonego Wzgórza. Działać! Krótki bojowy łuk i znowu z miejscami na klejnot. Uuu, jedzonko, Kejla. Zaprosiśmy się na jakąś pewnie, na jakiegoś grilla tutaj. Zostaw Kejl w spokoju, dziadu. Dobra. Daliśmy im... O, eliksirki muszę pozbierać, bo mi się kończą. Tędy. Albo nie, tędy teraz. Amciu, amciu. Co jeszcze? Tu jest wszystko ok. Tutaj nie ma nic, tutaj nie ma nic. Tu jest grobowiec. Ja pierdzie, nie mogę go trafić. Mikstura leczenia i mikstura leczenia weźmiemy, bo tam brakowało nam troszkę miejsca. W ogóle to myszką sobie nie mogę nacelować na nich. Tu jest problem. Zdychaj. Zdychaj. A, uuu, pułapka. Nie, dobra. Daliśmy radę. Kolejny jakiś ołtarzyk dziwny, podejrzany. Stojak na broń, bojowy topór, nie chcemy. O, ile tu przedmiotów. Mnóstwo przedmiotów i mnóstwo przedmiotów byle jakich. Yy, czyli generalnie do dupy. Dobra, to wszystko w salach nieszczęścia. Więc, droga Kale, najwyższa pora, że udamy się <clears throat> szybciutko do Harrogath. Napijemy się pysznego płynu. Włączymy mapę i pójdziemy do pani Ani, która jest sobie gdzieś tutaj. O, tu jest pani Ania. Witaj, pani Aniu.
Udało ci się powstrzymać Nihlathaka, ale nadal nie mamy relikwii. Musiał już ją oddać Baalowi. Teraz, po wejściu na szczyt Arreat, Baal nie zostanie poddany próbie. Bądź przeklęty, Nihlathaku! Mimo wszystko dziękuję za twe starania. Pozwól mi proszę uhonorować twoją odwagę poprzez magiczne zapisanie twego imienia na przedmiocie, który wybierzesz. Przynajmniej tyle mogę zrobić.
No niespecjalnie dużo, ale pewnie, że wiesz co?
Dzień dobry.
Oczywiście, że tym przedmiotem będzie mój kochany kieł cienia, który tak długo mi towarzyszył. Kieł cienia A K dwa H. Miecz dwuręczny, bierz. No i co? No i gówno za przeproszeniem. Bo nic nam to nie daje. Ale dobrze brzmi kieł cienia A K dwa H, prawda? Dobra, to tyle, idziemy sobie stąd. To tyle, idziemy sobie stąd. Powiedziałem przynajmniej dobre piętnaście minut temu. Dlaczego? Dlatego, że okazało się, że się nie nagrywa. Ale niewiele tutaj zrobiłem. Powłóczyłem się po tej wiosce i między innymi dostałem od tego pana tutaj, który się nazywa Kulkheng, nowe zadanie. Nie wiadomości. Nowe zadanie. <clears throat> Kolejne już. Musimy przejść przez drogę starożytnych, aby dostać się na szczyt Arreat. Ale to już w następnym odcineczku. Zapraszam bardzo serdecznie. Trzymajcie się, cześć.